Jesteśmy na boisku do piłki nożnej, ale nie będziemy grać w piłkę nożną. Jest ze mną Adam, witam serdecznie.
Witam, witam, siemanko.
Aktor, znany, słynny filantrop, trudne sprawy i te sprawy. I dzisiaj będzie miał szansę wygrać pieniądze.
Tak jest.
Każdy metr kopnięcia tą oto piłką do futbolu amerykańskiego to 10 zł dla ciebie. 2, 1, kop! Uwaga, lecimy sprawdzić wynik, chodźmy.
Nie jest tak źle.
Uwaga, Adam kopnął na 33 metry, co oznacza, że wygrywa 330 zł, czyli najwięcej w tym odcinku.
Tak jest.
Brawo dla Adama, piąteczka.
Powiem wam, że przyjemność robić takie odcinki z Rogalem. Musicie zostawić suba i łapka w górę i wszystko.
Tak jest, będzie większy budżet na kolejne odcinki. 33 metry, ja lecę po kasę. 330 zł dla ciebie, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Współpraca z tobą to czysta przyjemność.
Na co wydasz te pieniądze?
A wiesz co? Jeszcze nie wiem. Pewnie kupię coś ładnego mojej dziewczynie.
Uuu, zostawcie łapeczkę w górę. <laughs> Siemano byczki, z tej strony Rogalik i dzisiaj wy oraz moi znajomi będą mieli okazję wygrać pieniądze. I to duże pieniądze. Wszyscy uczestnicy zmierzą się w kilkunastu konkurencjach. Będziemy na boisku do nogi, na boisku do kosza, w domu, na dworze, wszędzie. Jeżeli widzu ty chcesz wziąć udział w takim odcinku, to strzel tutaj łapeczkę w górę i napisz w komentarzu, z jakiego miasta jesteś, bo to właśnie stąd będziemy wybierać ludzi do kolejnych odcinków. A już niedługo powstanie Discord do zrzeszania was. Zostawmy tutaj 20 tysięcy łapek, a budżet na te odcinki będzie się zwiększał, a teraz lecimy do pierwszej osoby. Pierwsza konkurencja będzie polegać na rzuceniu do kosza z jak najdalszej odległości. Jest ze mną Smalczyk, przedstaw się, Daniel.
Siema, siema, jestem Danielek, mieszkam w Warszawie i rogalik nie wypromował.
Ty sam będziesz wybierał odległość, z której rzucasz do kosza. Każdy jeden metr oddalenia się to 10 zł więcej dla ciebie.
Dobra. Lecimy 86 zł, bo jest 8 metrów i 60 centymetrów, aby nie było problemów i lecimy, pa! Dobitka!
Słuchaj, nie trafiłeś do kosza za ile? Za 86 zł?
Dokładnie tak.
Więc słuchaj, dam ci dwie stówy, jeśli pokonasz mojego 2,5 metrowego kamerzystę.
Co dawaj go?
Proszę bardzo, zobaczymy.
<laughs> Dawaj, dawaj! Jak myślisz, wygram?
Nie.
Nie.
Żeby tobie nie było też przykro, że kamerujesz za darmo, to teraz ty pokonasz Smalczyka, a też masz dwie stówki.
No i chciałem się biegać, no co mam powiedzieć.
No niestety w tej konkurencji nikt nie zgarnął nic, więc lecimy do następnej osoby. Słuchajcie, jest z nami Rafał i Rafał podejmuje się rzutu na ślepo do kosza. Umiejscowimy go w randomowym miejscu w obszarze punktów za 3. I jeżeli trafi do kosza, zgarnia 1000 zł, więc sumka dosyć spora. Okej, leci piłka. Brakowało troszeczkę, ale z racji tego, że jest to dosyć trudne zadanie, no to kwotę dzielimy na dwa i masz drugą próbę, okej?
Uwaga! Patrz! Oj, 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 jeszcze stój! Trzecia próba, 250 zł. Uwaga! I ostatnia próba, 125 zł na... Uwaga! <laughs> Teraz to przegiąłeś. Dobra, teraz możesz ściągnąć opaskę. Zobacz, gdzie jest kosz. I jeżeli trafisz, stóweczka dla ciebie.
No nie, no dobra.
<laughs> No niestety się nie udało. No cóż, ja tutaj chciałem rozdać, a na razie nic się nie udaje rozdawać, także lecimy do następnej konkurencji. Jest ze mną już Justyna, witam serdecznie.
Hej, dzień dobry.
Dzisiaj masz okazję wygrać pieniążki. Przed tobą stoi 25 przycisków. Jeden z nich jest warty 1000 zł, ale możesz wykupić podpowiedź. Każda moja podpowiedź będzie dzieliła tą kwotę na pół, więc możesz wybrać przycisk nawet za 1000 zł, a możesz za mniej, jak będziesz chciała.
Nie no, to nie ma szans, żebym na 25 przycisków trafiła, więc biorę podpowiedź.
<laughs> Bierzesz podpowiedź, okej. Także schodzimy do 5 stówek, a ja zabieram przyciski, które na pewno nie są prawidłową odpowiedzią. I są to zielone przyciski.
Okej, a ja bym na pewno wcisnęła zielono, 100%, więc tak.
Zielony byś wcisnęła. Jaki jest teraz twój typ?
Jezu! Ja i tak tego nie trafię, więc ja wolę jeszcze jedną odpowiedź.
Jeszcze jedną podpowiedź, tak?
Tak.
Dobra, w takim razie kwota zmniejsza się na 250 zł i ja zabieram wszystkie przyciski, które oczywiście nie są prawidłową odpowiedzią.
No zawsze to lepsze niż nic, nie? Czerwone teraz. Ten.
<laughs> No jak widzisz, dźwięku nie wydał, więc dobrze ci się udawało. <laughs>
Ja! W ostatniej chwili zmieniłam decyzję, no i bez sensu.
Był to niebieski przycisk. No i niestety, mogłaś wykupić podpowiedź, nie zrobiłaś tego.
No.
Dziękujemy pani. Jest ze mną Krystian, witam serdecznie.
Siema.
Jesteśmy w domu, jest tutaj tarcza do darta i 3 lotki. Każda z nich jest warta pieniądze, tyle punktów, ile wyrzucisz według nomenklatury dartowej.
Że po co?
Tyle punktów, ile wyrzucisz według nomenklatury dartowej, tyle pieniędzy zdobywasz, natomiast czerwony środek liczony jest za 200 zł.
Dobra.
3 lotki, twoja kolej, czas start.
Ostatni raz darta grałem w szkole.
2 złote.
2 złote.
2 złote zostało zwyciężone. O, niebieski środek.
Czyli ile?
25. I 9, ale było blisko dwóch stówek.
Naj.
Brakowało dosłownie, no, 4 mm. 25 plus 2, 27 plus 9, 40.
8 w pamięci przez 3 pi kwadrat. <laughs> 40.
<laughs> 40, także pieniążki wypłacamy od razu. 4 dyszki dla ciebie będzie chociaż na obiad.
Dziękuję.
Lećmy do następnej osoby.
Elko?
Słuchajcie, jesteśmy już na ostatniej konkurencji na koszykówce. Mamy tutaj 3 przyciski. Czerwony, pomarańczowy i zielony. Jest z nami Hubert i Hubert będzie miał okazję zgarnąć 100 zł.
Witam, witam.
Który z tych przycisków działa? Który naciśniesz? Jeżeli naciśniesz prawidłowy, no to zgarniasz stówkę.
Ten, co wyda dźwięk, tak?
Decyduj, tak jest.
Dobra, no to...
<laughs>
A zielony, no przecież zielony był.
No nie wytrzymam! Nie wytrzymam!
Zielony.
Zielony był, widzowie.
O, działa, dobra.
Zaliczamy na zielony.
Działa zielony, no jak...
Stóweczka dla ciebie, proszę bardzo.
Dzięki wielkie, dzięki, jest kaczka.
Podzielisz się z kolegą, który przyjechał.
Tak, tak, który wraca na tarczy niestety, ale dostanie jedzonko.
<laughs> Tak jest. Pinki przed sobą ma 10 butelek napełnionych wodą do Water Bottle Flipa. Każda z nich jest warta 100 zł. Jeżeli Pinki obróci wszystkie 10 butelek, wygrywa 1000 zł. Każda butelka to stuwa. Zaczynaj.
Raz, dwa, trzy. O nie! O nie! O nie!
Mocniej nadgarstkiem. Oj!
Prawie by się liczyło, prawda?
Oj! Oj!
No daj mi chociaż stówkę!
<laughs> Uwaga! O! Jedna siedzi i uwaga! Druga prawie. I ostatnia butelka.
Aj!
No.
Dobra, stówka też fajna.
Niestety, wszystkie 9 butelek leży na ziemi, ale Klaudia zgarnia stówkę i będzie miała dzisiaj na zakupki. Stuwa dla niej, a my lećmy już do kolejnego uczestnika dzisiaj. Jest dzisiaj ze mną znowu mój prywatny gigant Mateusz, a to frisbee i ten bolec jest warty dzisiaj 100 zł.
Siema.
Jeżeli z szaku z 5 metrów jest w stanie wrzucić frisbee na bolca, wygrywa 100 zł.
Lecimy.
3, 2, 1, rzut.
Ajajaj.
<laughs> Mateuszku, nawet nie było blisko.
Nie no, było blisko stołu, powiem, że nie.
<laughs> Zawsze mi ciężko jest cokolwiek powiedzieć, jak ktoś nic nie wygrywa.
Na stół prawie nabiłem.
Piona.
Powiedz, masz stówkę na farta, byku?
No i to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem tam na dole. Piszcie w komentarzu, z jakiego miasta jesteście, żeby wziąć udział w odcinku. A ja się dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, siema!